Dzień dobry, Agnieszka Prasek, synoptyk Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej. W tym tygodniu pogoda nie będzie nas rozpieszczać. Do kraju nadal napływa wilgotna masa powietrza, co oznacza częstsze przelotne opady deszczu, burze niemal codziennie i w całej Polsce. We wtorek ciepło i miejscami nawet do dwudziestu siedmiu stopni na południu, ale uwaga, spodziewamy się burz z gradem i silnym wiatrem. W środę i w piątek to wyraźne ochłodzenie, temperatura spadnie do przedziału osiemnaście do dwudziestu pięciu stopni, chłodniej na wybrzeżu i w górach, wciąż deszczowo, burzowo, a miejscami opady będą miały charakter umiarkowany. W sobotę jeszcze zmienna aura, ale w niedzielę wraca ciepło. Na południu nawet do dwudziestu dziewięciu stopni, choć burze, grad i porwisty wiatr wciąż będą możliwe. Na północy nieco chłodniej, około dwadzieścia jeden stopni nad morzem, a wiatr w czasie burz porwisty. W związku z dynamiczną sytuacją pogodową zachęcamy do śledzenia naszej strony internetowej oraz mediów społecznościowych. Dziękuję.